To jest pytanie dnia. Dobry wieczór Państwu. Dorota Wysocka-Schnepf i Władysław Kosiniak-Kamysz, wicepremier, minister obrony narodowej. Dobry wieczór, panie premierze.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu.
Panie premierze, Rosja planowała akty terroru powietrznego wobec Polski i linii lotniczych na całym świecie. Te słowa premiera dzisiaj zelektryzowały bardzo opinię publiczną. Czy my możemy coś na ten temat więcej powiedzieć?
No to jest akty dywersji, sabotażu, które dotyczą Polski, dotyczą innych krajów europejskich. Przecież były zatrzymania, służby o tym informowały, są postawione zarzuty właśnie działania na szkodę państwa polskiego, zagrażające bezpieczeństwu państwa polskiego. Też sprawy bezpieczeństwa lotów, przesyłek lotniczych. To jest sprawa niezwykle poruszająca i to jest terroryzm w czystej postaci. To są akty wymierzone tak naprawdę wrogie hybrydowej wojny wobec nas i naszych sojuszników.
I też przed paroma dniami New York Times pisał, że taka akcja sabotażowa na pokładach samolotów transatlantyckich miała, była planowana w każdym razie przez Rosję. I co ciekawe, operacje testowe prowadzone były między innymi w Polsce. No to już jest jeszcze bardziej elektryzujące, że, że u nas jakieś takie testy były prowadzone.
No ta wrażliwość dlatego służb, wszystkich służb państwa, zarówno cywilnych, jak i wojskowych, ochrona infrastruktury krytycznej jest sprawą absolutnie priorytetową.
I,
Ja co tydzień prowadzę Komitet Bezpieczeństwa Narodowego, tam są ministrowie spraw wewnętrznych, spraw zagranicznych, są szefowie z wszystkich służb, jest szef B B N u, są najważniejsi dowódcy wojskowi i zawsze, i czy temat bezpieczeństwa związanego z agresją Rosji na Ukrainę, czy sprawy ochrony granicy, czy kwestie dotyczące Bliskiego Wschodu, czy właśnie zagrożeń terrorystycznych są na tym komitecie poruszane po to, żebyśmy synchronizowali działania, żeby służby były zjednoczone w działaniu, żeby nie było tutaj podziału, a że tutaj są służby M S W, tu są służby M O N u. Kiedyś tak było, że, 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 że one nie, nie potrafiły może tak dobrze współpracować, ale teraz udało się wypracować ten model, choć oczywiście zagrożenia są każdego dnia.
no i właśnie premier powiedział to w czasie przeszłym, że Rosja planowała, ale czy my możemy też powiedzieć, że nadal planuje i mieć te obawy, że to jest wciąż realne zagrożenie pod naszym adresem?
No w, w tym momencie, jak my rozmawiamy, to, to w cyberprzestrzeni dzieją się ataki. To jest nieustanne ataki na granicę polską. Przecież to nie jest przypadkowe, to nie jest tylko i wyłącznie sprawa migrantów, ale przede wszystkim to jest sprawa tych, którzy ich wykorzystują do tego, żeby w nielegalny sposób przekraczali granice, czy wręcz szkolą, żeby atakowali polskich żołnierzy czy funkcjonariuszy. I to miało miejsce w minionym roku. To, to, jest, to są akty o charakterze bandytyzmu, więc to jest przygotowywane. Próby ataku na Morzu Bałtyckim. Przecież to, co się dzieje, przerwane kable, zagrożenia flotą cieni.
No więc właśnie, też. Mhm.
Wszystkie te rzeczy składają się na świat, w którym żyjemy, który jest bardzo niebezpieczny i trzeba być przygotowany na każdy najtrudniejszy scenariusz.
A jesteśmy przygotowani na każdy najtrudniejszy scenariusz?
Każdego dnia coraz lepiej.
Mm.
Trzy są rzeczy, które wymagane są, żebyśmy byli silnym państwem, odpornym społeczeństwem, przygotowanym na każdy scenariusz. To jest właśnie siła społeczeństwa. To jest wspólnota społeczna, to jest umiejętność e, szukania, gdzie jest prawda, nie ulegania prowokacjom, nie ulegania fake newsom. To jest umiejętność postawienia na obronę cywilną, co, co robimy. Druga kwestia to jest silna armia i modernizacja, zakupy, transformacja, nie tylko liczebność armii, ona jest ważna, ale operacyjność sił zbrojnych, e, najnowsze technologie, dlatego tak dużo inwestujemy w tym roku budżet prawie pięcioprocentowy. O, o takim poziomie mówi prezydent Trump, to jest najwyższy poziom w NATO.
No właśnie, właśnie chciałam o to zapytać.
To jest sto osiemdziesiąt siedem miliardów.
Mhm.
To jest pięćdziesiąt miliardów więcej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nasi poprzednicy często lubili mówić, no my to jesteśmy gwarantem wydatków na zbrojenia. No to my wydajemy po roku naszych rządów o pięćdziesiąt miliardów od razu więcej niż oni. Robimy to w efektywniejszy sposób, ponieważ też myślimy o indywidualnym wyposażeniu żołnierza. Przez lata, miesiące szczególnie ciężkiej pracy na granicy, żołnierze tam nie mieli ciepłych puchowych kurtek, nie mieli peleryn przeciwdeszczowych. Ja mówię o bardzo prostych sprawach, ale jak ktoś stoi dwanaście godzin na pasku granicznym, ja tam byłem, ja rozmawiam z tymi żołnierzami, jestem z nimi cały czas. Stoi dwanaście godzin na pasku granicznym w deszczu i nie ma peleryny przeciwdeszczowej, no to jest absolutny skandal. E, I trzecia rzecz, bo to wymieniłem dwie, trzecia rzecz to jest siła Polski w sojuszach.
Mm.
I tutaj mocna pozycja Polski w Unii Europejskiej, mocna pozycja Polski w NATO. Polska powinna być w ramach szefostwa prezydencji transatlantykiem, łączyć Stany Zjednoczone z Europą.
I stawiamy tutaj przecinek. Dalsza część rozmowy, proszę Państwa, w T V P Info, a widzom jedynki w tej chwili dziękujemy, ale zapraszamy do T V P Info. Te słowa, o których rozmawialiśmy, panie premierze, premier Tusk wypowiedział przy okazji wizyty prezydenta Zełenskiego w Polsce, którego zapewnił o tym, że polska prezydencja przełamie ten pat, który jest w Unii, dotyczący przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej. Wyraził też poparcie dla przyjęcia Ukrainy do NATO i nie warunkował tego kwestią upamiętnienia rzezi wołyńskiej. To dobrze czy to niedobrze?
Ja o tym warunku mówiłem już wcześniej i on zaczął działać, po prostu zaczął działać.
No właśnie.
Znaczy, zmieniło się nastawienie od lipca czy sierpnia, kiedy ja pierwszy raz powiedziałem, że Ukraina nie przystąpi do Unii Europejskiej.
Mm.
Mówiłem to oczywiście w imieniu Polskiego Stronnictwa Ludowego, że nie zgodzimy się jako partia, która będzie też brać udział w głosowaniu, w procesie akcesyjnym, bo wszystkie państwa będą brać i wszystkie parlamenty będą w tym brać udział. Nie zgodzimy się, dopóki nie będzie godnego upamiętnienia, ekshumacji i miejsc pamięci dla ofiar ludobójstwa na Wołyniu. To jest dla nas sprawa honoru, nie o zemstę, lecz o pamięć wołają ofiary. Warto to zawsze przypominać. To jest tak żywy temat, że dzisiaj zainteresowanie Polaków tym, co tymi rozmowami, które prowadzi pani minister kultury, jest ogromne. Dzisiaj mówiła o tym, jak wiele pytań przychodzi w tej sprawie do Ministerstwa Kultury. Nasi poprzednicy wiele mówili, niewiele w tej sprawie zrobili. Dzisiaj mogą powtarzać i hasła, które ja głosiłem, czy głosił również premier Tusk się pod którymi podpisywał w lecie tego roku, bo ta sprawa, minister Sikorski wykonał tutaj też tutaj dobrą robotę, chcę powiedzieć. Bardzo jasno to powiedział na spotkaniu w Kijowie kilka miesięcy temu. I to przyniosło efekt. Więc ja jestem jak najbardziej za tym, żeby integrować się, ale to musi być na zasadach, które zostaną spełnione.
A myśli pan, że dlatego,
Jak zostaną spełnione, to tak.
a myśli pan, że dlatego Karol Nawrocki teraz podnosi tak głośno ten temat, bo właśnie wyczuwa, że jest zainteresowanie ze strony społeczeństwa, by ta sprawa została wreszcie rozwiązana?
Myślę, że to jest wyrzut sumienia PiSu, bo oni naprawdę powinni zastanowić się i zrobić sobie rachunek sumienia, co zrobili, żeby upamiętnić ofiary ludobójstwa na Wołyniu. Bo są bardzo odważni, tylko nigdy do niczego nie doprowadzili. Bardzo mocni w gębie, ale nigdy nie doprowadzili do finału te, tak ważnej dla Polaków sprawy. A my to zrobimy. Po roku już jest dużo więcej efektów niż po ośmiu latach ich rządów.
Profesor Grzegorz Motyka z kolegium I P N u mówił niedawno w Wirtualnej Polsce, że kompromis, przytoczę te słowa, kompromis, który prezydent Duda wynegocjował dwa lata przed wojną, został storpedowany w dużej mierze z powodu działań I P N u. Powstała komisja, w skład której wchodził Karol Nawrocki, do rozwiązania sprawy ekshumacji, nie była w stanie wynegocjować nawet jednego spotkania z Ukraińcami.
No to, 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 to potwierdza, to potwierdza tezę, którą przed chwilą postawiłem, że to jest wyrzut sumienia i próba ukrycia się za dzisiaj mocnymi hasłami, których się nie jest tak naprawdę autorem i których się nie jest pomysłodawcą, bo to był lewar pewny, który założyliśmy na Ukrainę i ten lewar widać zaczął działać.
Tak mówi człowiek z wewnątrz.
To tak jak w judo czasem ta umiejętność wykorzystania do odpowiedniego momentu jest w polityce potrzebna i my ten moment wykorzystaliśmy jako cały rząd, pomimo różnic, które są między nami akurat w tej sprawie. Udało się zintegrować tak różne środowiska, bo Polacy chcą tej pamięci. Polacy oczekują upamiętnienia ofiar rzezi, ofiar ludobójstwa na Wołyniu. Ja też postanowiłem, że w Muzeum Wojska Polskiego w tym roku odbędzie się wystawa, bo tam ginęli też żołnierze, żołnierze batalionów chłopskich, żołnierze Armii Krajowej, na przykład Zygmunt Jan Rumel, dowódca batalionów chłopskich na Wołyń, został przypięty do dwóch koni puszczonych w dwóch różnych kierunkach. To obrazuje film Wołyń bardzo dobitnie i został rozerwany przez te Dwa konie pędzące w różnym, w różnych kierunkach. Tam będzie upamiętnienie żołnierzy, bohaterów batalionów chłopskich, Armii Krajowej, partyzantów, ludności cywilnej. Zrobimy tą wystawę w Muzeum Wojska Polskiego tu w Warszawie w tym roku na kolejną rocznicę Krwawej Niedzieli.
Dla części osób jednak ten moment był kontrowersyjny, bo trwa wojna w Ukrainie i część osób uważała, że to nie jest właśnie moment na podnoszenie tej kwestii.
Mhm.
Pan uważa, że właśnie ten lewar właśnie w takiej sytuacji zastosowany mógł zadziałać tylko i wyłącznie w takiej właśnie sytuacji, kiedy...
A, a kiedy będzie moment odpowiedni? Kiedy już nie będziemy mieć argumentów? Moim zdaniem moment jest ostatni możliwy. I tak popatrzymy na sondaże sympatii do Polaków w, na Ukrainie, one spadają.
Mm.
Przy wybuchu wojny były bardzo wysokie, Polska była numerem jeden. Teraz spadła w tym rankingu na kolejne miejsca. To jest niepokojąca sytuacja.
Dlaczego, jak pan sądzi?
A emocje historyczne odgrywają tutaj rolę. Oczywiście Polska wykonała bardzo dużo, żeby pomagać Ukrainie. I w donacjach sprzętu, i w pomocy humanitarnej. Wczoraj uczestniczyłem z panią ambasador Mosbacher w konferencji Związku Pracodawców i Przedsiębiorców, który mówił, gdzie wyraźnie powiedział, że Polacy zasługują na Nagrodę Nobla, pokojową Nagrodę Nobla, bo to, to, to był ewenement na skalę świata i historii, że otwarliśmy nasze serca, nasze domy, zaprosiliśmy tych, którzy potrzebowali schronienia. To jest najpiękniejsze, co zrobiliśmy.
Dygresyjne pytanie, panie premierze.
I tak, i, i nie wiem, czy, czy jest pamięć dzisiaj.
Czy pani Mosbacher będzie nową, będzie nową na drugą kadencję?
Dzisiaj miałem okazję też z nią porozmawiać dłużej. To jest ważne, żebyśmy mieli najlepsze relacje transatlantyckie, a tematów jest bardzo dużo. To jest uzbrojenia, ale to jest też kwestia choćby niezrozumiałej przeze mnie decyzji dotyczącej ograniczenia dla Polski prawa do posiadania, do, do pozyskania mikroprocesorów, chipów.
Mm.
Uważam, wierzę głęboko, że nowa administracja odwróci tą decyzję, bo ona jest niesprawiedliwa wobec Polski. Moim zdaniem pani ambasador będzie odgrywać ważną rolę, będzie odgrywać ważną rolę.
Ale czy wiemy, czy pani Mosbacher wraca? Niezależnie od funkcji. Dobrze.
O, o, ważną rolę.
To, to wracając do ekshumacji.
A, a wracając do tego, czy, czy moment, my nie warunkujemy pomocy dla Ukrainy humanitarnej, ani pomocy militarnej dla Ukrainy sprawą e, upamiętnienia.
Mhm. Nie, wsparcie do...
My, my warunkujemy rozwój, bo wstąpienie do Unii jest rozwojem.
Przystąpienie do Unii. Mm.
Więc to jest bardzo uczciwe. A jak między przyjaciółmi trzeba robić? Trzeba uczciwie stawiać sprawę, e, nie owijać w bawełnę, nie mówić e, o, o tym w zawoalowany sposób. Nasi poprzednicy tego nie potrafili zrobić. Mieli bardzo dobry moment, e, było duże zaufanie. Nie rozumiem, czemu jest taki opór też na Ukrainie. Ja interweniowałem na przykład w sprawie flagi banderowskiej, upowskiej na polskich rosomakach. To jest niedopuszczalne. Nie rozumiem, czemu ta emocja jest tam podgrzewana. Mają dzisiaj naprawdę taki łączący Ukrainę i budujący dobre relacje z Zachodem moment, kiedy prezydent Zełenski, jego postawa, postawa całego, całego, całej Ukrainy w pierwszych dniach, szczególnie wojny, bo gdyby oni się sami nie obronili, nikt by im nie pomógł. To jest konstytuujące i myślałem, że to będzie takie nowe otwarcie. Gdzieś to nie zostało do końca wykorzystane.
No, Bandera jest ich bohaterem i on właściwie w tej sytuacji wojennej coraz bardziej jest wynoszony na pomniki.
To nie, moim zdaniem ich Zełenski y, powinien być ich bohaterem. Dzisiejsi y, żołnierze, którzy walczą, a odwoływanie się do kogoś, kto dla nas stanowi sy synonim y, okrucieństwa, bandytyzmu y, i masakry na Polakach, nigdy nie zbuduje dobrych relacji. E, Muszą, muszą tutaj stanąć w prawdzie. Byli w stanie dokonać ekshumacji żołnierzy Wehrmachtu, to my się o nic więcej naprawdę nie domagamy.
Tak.
No to chyba się to Polakom należy.
Tak. Co do tego terminu ekshumacji, na konferencji prasowej nie padła żadna oficjalna data, w ogóle żadne informacje na ten temat nie padły, ale czy w tych rozmowach za zamkniętymi drzwiami, czy coś pan wie, czy były omówione te kwestie i coś tam się rodzi po prostu wokół tego terminu?
Mhm. Jest tutaj zespół roboczy powołany na poziomie Ministerstw Kultury, które współpracują ze sobą, które mają określić harmonogram, miejsca.
Hmm.
Oczywiście polski zespół, polscy eksperci, naukowcy, którzy się zajmują tymi sprawami, będą tam na miejscu, ale to wszystko jest etap, który przyspieszył radykalnie i tutaj chciałbym też i pani minister kultury podziękować, pani minister Wróblewskiej za te działania i determinację, ale ja uwierzę w to wszystko, powiem dopiero jak zobaczę pierwsze ekshumacje i pierwsze upamiętnienie.
Hmm.
Dopiero wtedy będę mógł ze spokojem powiedzieć, że ta nasza misja, której się podjęliśmy, ta nasza obietnica została spełniona.
Stricte krajowe sprawy. Chciałam zapytać jeszcze, panie premierze, minister Domański zapowiada, odpowiada P K W w sprawie subwencji PiSu, odpowiada, że obowiązek wyjaśnienia wątpliwości dotyczących rozstrzygnięć władzy publicznej jest obowiązkiem także P K W.
Mhm. Mhm. Mhm.
I mamy kolejne pismo na jedno pismo na odpowiedź P K W, właściwie mi, przewodniczącego Marciniaka, bo to też nie była cała komisja, która odpowiadała ostatnio.
Mhm. Mhm.
I no i co właśnie? I co z tego się wykluje?
Mhm. Panie redaktor, szanowni państwo, ja tutaj mogę spokojnie mówić, bo P S L jest akurat tą formacją, która została bardzo doświadczona.
No właśnie dlatego pana o to pytam.
Nam zabrano ponad pewnie pięćdziesiąt milionów e, subwencji.
Hmm? Bo wtedy były wyższe w ogóle te subwencje, prawda?
Znaczy subwencje były dwa razy wyższe, musieliśmy zwrócić dwadzieścia milionów do Skarbu Państwa, to, na, to nam uniemożliwiło prowadzenie polityki przez wiele lat.
Te, tak. To wtedy siedzibę państwo sprzedawali,
Składaliśmy się na to. Musieliśmy tak sprzedać siedzibę, później jeszcze przez wiele lat. Ja jak zostałem prezesem w dwa tysiące piętnastym roku, miałem chyba na koncie około piętnastu do szesnastu milionów zadłużenia, które musieliśmy spłacić. To de facto nam, nam uniemożliwiało funkcjonowanie.
a prezes Kaczyński wtedy stawał w pana obronie, krzyczał, wołał.
Znaczy nikt, nikt, nikt nie płakał i nikt nie mówił, że wracają e, komunistyczne złogi podjęły taką decyzję. W ogóle, powiem szczerze, nikt się tym nie interesował. I trudno się dziwić. Ja się nie dziwię Polakom, że się tym nie interesowali, nie płakali nad nami. I, i chyba nie płaczą nad finansami dzisiaj PiSu. E, oni widać sobie dość dobrze e, radzą, więc w ogóle takie podnoszenie, te krokodyle łzy, które politycy PiSu wylewają, te wypowiedzi, że to jest zamach na demokrację. To jak P S L-owi odbier, odebrano subwencję, to dobrze, a jak PiSowi ktoś za gigantyczne błędy, znaczy to jest nieporównywalne. My chyba mieliśmy założyć dwa konta, a założyliśmy jedno, ale wszystkie wpłaty były prawidłowe, nie było wykorzystania instytucji państwowych. My wtedy byliśmy w opozycji, kiedy był ten proces wyborczy.
No, czy tutaj w ogóle można mówić o błędach, o tym, co PiS robił, bo to chyba nie był nawet błąd, tylko takie celowe, zamierzone działanie.
Nie, to było jawne wykorzystanie instytucji państwowych i nielegalne finansowanie kampanii wyborczej. A u nas błędem było to, będąc w opozycji. Czyli nie mogliśmy wykorzystać żadnej instytucji państwowej, że założyliśmy jedno, a nie dwa konta. Wszystkie wpłaty na to jedno były prawidłowe. Nie było żadnych wątpliwości. I dostaliśmy horrendalną karę, dużo większą niż ta, która jest zapowiadana, czy, czy została ogłoszona dla, dla PiSu. Nikt nie robił z tego problemu. Nie było końca demokracji. Wtedy się świat nie kończył i, i hordy komunistyczne nie podnosiły swego łba.
Panie premierze, um, sprawa edukacji zdrowotnej, rozumiem słowami premiera, jest już zamknięta i będzie to przedmiot nieobowiązkowy. I pytanie takie, czy gdyby, gdybyśmy nie byli w tej chwili, czyli może pan triumfować, bo to jest to...
Mhm. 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 Nie, to nie chodzi o trudny. Nie, nie, nie. To, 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 to jest sprawa poważna.
Ale właśnie, czy gdyby nie było kampanii wyborczej, to byłby lepszy moment na to, żeby się na to zgodzić, żeby P S L przyjęło?
Nie.
Nie?
Nie, nie.
Jako lekarz, nie.
Nie, ale nie, ja jestem za edukacją zdrowotną. Bardzo, bardzo chciałbym.
Ale nieobowiązkową.
Ba, tylko nie, nie, tylko wniknijmy, nie tylko nazwa, ja, ja, nazwa jest super i pod nazwą się chyba każdy podpisze. A skąd się wzięły protesty rodziców w tej sprawie? Skąd tysiące listów, odwiedziny naszych biur poselskich? Skąd protesty również w wielkich ośrodkach miejskich? Skąd takie oburzenie wśród dużej części rodziców? Czy oni nie chcą, żeby ich dzieci miały wiedzę na temat stylu życia, sposobu odżywiania, bo styl życia najwięcej wpływa na to, czy jesteśmy zdrowi, czy występuje jakaś choroba, na, na temat y, y, ryzyk różnych y, używek i tak dalej. Oczywiście, że chcą. Chcą tej wiedzy, ale nie chcą tam ideologii. Nie chcą w tej wiedzy ideologii.
A minister Nowacka ideologię zaplanowała?
Chcą czysto, czysto moi, ten, ten projekt, który e, był przedstawiany, wzbudził te wątpliwości. Więc jeżeli...
A rzeczywiście tych protestów było tak dużo?
Znaczy do nas, do biur poselskich, poruszaliśmy to ostatnio na klubie parlamentarnych, przychodzili rodzice e, i były protesty też takie uliczne, e, były, były, było, rodziło to niepokój.
Mhm.
Skąd też ta refleksja u prezydenta Trzaskowskiego, rozmowy mhm. z panem premierem Tuskiem, z panem ministrem Nowacką, z panem ministrem Siemoniakiem, który też w tych sprawach, z których też w tych sprawach rozmawialiśmy.
Edukacja zdrowotna jak najbardziej tak, ale bez jakichkolwiek ideologii. I to, co jest podstawą, no to jest też decyzja rodziców. To rodzice na podstawie konstytucji odpowiadają za wychowanie dzieci, mają prawo o tym decydować. I jeżeli to będzie przedmiot nieobowiązkowy, też mam nadzieję, że w najlepszej wersji, która będzie o, o zdrowiu, o edukacji, to rodzice mają prawo decydować. Naprawdę nie odbierajmy zasad konstytucji. Ci, którzy chodzili, ja też, wszyscy, którzy demonstrowaliśmy i trzymaliśmy konstytucję w ręku, no to przestrzegajmy tej konstytucji, nie tylko jak jesteśmy w opozycji, ale przede wszystkim jak rządzimy. To, to jest dla nas podstawowy akt prawny.
Musimy postawić tutaj kropkę. Nasz czas dobiegł końca. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz był moim Państwa gościem. Dziękuję, panie premierze.
Dzięki, miłego wieczoru.
Dziękujemy również Państwu. Za chwilę Justyna Dobrosz-Oracz i Bez trybu.